Po dwóch dniach zmagań zakończyły się 14. Mistrzostwa Województwa Łódzkiego w sporcie pożarniczym. Strażacy z Opoczna najlepsi w województwie. O 2 sekundy pokonali drużynę z Sieradza.
Myślę, że mieliśmy pod koniec okresu przygotowawczego, jak trenowaliśmy, trochę pozmienialiśmy właśnie te sztafety, zmieniła się drużyna, jeden z kolegów nabawił się kontuzji i to praktycznie uniemożliwiło nam praktycznie zwycięstwo, dlatego że co roku mieliśmy tą sztafetę praktycznie w pierwszej trójce, rok temu wygraliśmy, a w tym roku spadliśmy na czwarte miejsce i praktycznie tą sztafetą przegraliśmy te mistrzostwa.
Tak jak w ubiegłym roku drużyna Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Opocznie pojedzie na Mistrzostwa Polski w sporcie pożarniczym do Częstochowy. Nie było łatwo pokonać 21 drużyn.
To oczywiście, że trudno, bo trzeba na to cały rok pracować, nie tylko w sezon miesięczny, tylko to cykl trwa od stycznia, od lutego, trzeba już po prostu się przygotowywać kondycyjnie, siłowo.
A jest do czego. W drugim dniu mistrzostw zawodnicy rywalizowali w dwóch konkurencjach – sztafecie i bojówce. Obie konkurencje wymagały nie tylko szybkiego biegania, ale przede wszystkim zgrania zespołu. Drużyna z Opoczna tylko minimalnie pokonała zawodników z Komendy Powiatowej PSP w Sieradzu.
Naprawdę było blisko, blisko byliśmy, zawsze depczemy praktycznie drużynie z Opoczna po piętach. W tym roku również było blisko, naprawdę w tylu konkurencjach, bo jak przypominam się liczy 4 czasy z hakówki, 4 w setce, sztafeta plus bojówka i różnice są praktycznie, przegraliśmy o 2 sekundy, no to jest naprawdę mało.
Sieradzanie stracili cenne 2 sekundy podczas sztafety, bo jeden z zawodników nie dogasił ognia. Każda drużyna starała się najlepiej jak mogła. W ostatniej konkurencji, bojówce, nerwy były już tak napięte, że zdarzały się falstarty.
Bardzo dużo pochłania ćwiczenie bojowe, jest to start drużynowy, no i trzeba się tu wiele pracować, żeby dograć wszystkich ludzi, żeby się tak ułożyć, żeby każdy miał zajęcie i wykonał je w 100%.
Właśnie to działanie zespołowe jest w sporcie pożarniczym najważniejsze. Każdy musi wiedzieć, co i kiedy ma zrobić. Tak jak podczas prawdziwej akcji. Dlatego mistrzostwa to coś więcej niż tylko sportowa rywalizacja.
Dobrego wyniku. To są zawodnicy, którzy od wielu lat pokazują dobre przygotowanie.
Ja cały czas podkreślam, że oni są wzorcem dla pozostałych kolegów, że ich sprawność przekłada się na jakość prowadzonych akcji i wszyscy powinni do nich równać, że powinni mieć tą jak najwyższą sprawność po to, żeby ta jakość niesienia pomocy, szybkość w niesieniu pomocy zagrożonemu życiu i mieniu ludzkiemu była jak najwyższa.
Najlepsi strażacy będą reprezentować województwo łódzkie na finale ogólnopolskim. Zawody już w lipcu w Częstochowie.